Cześć. Ostatnio narzekaliście, że nie ma jakby żadnej nowej listy top 10, więc dzisiaj wychodzę jakby do Was i robię listę 10 moim zdaniem najlepszych gier science fiction. No i właśnie co się kryje pod tym terminem, tak? Bo teoretycznie science fiction to powinno być wszystko, co się odbywa w kosmosie, to powinno być wszystko związane z mutantami, z zombie, z potworami i z w ogóle z całą taką popkulturą, tak? Związaną z czymś, co jest nierealne, tak? Wiele osób mówi, że na przykład Pandemic jest to gra science fiction, z czym się nie do końca mogę zgodzić, przynajmniej podstawowy Pandemic. Ale dla mnie science fiction, przynajmniej na tej liście, na czym chciałem się skupić, to właśnie jest głównie coś właśnie o bitwach w kosmosie, może po prostu, że odbywa się w kosmosie, są jakieś obce rasy. Też tutaj zawarłem grę czy gry, może typu właśnie Mad Max, czyli mutanci i inne takie rzeczy. Odrzuciłem na bok zombie, które moim zdaniem są trochę oddzielną kategorią i też odrzuciłem właśnie potwory, wiecie, jakieś potwory w Tokio i tak dalej, Godzilla, no to jest oczywiście science fiction, ale moim zdaniem to też jest taka podkategoria, tak? Japończycy chyba to jakoś nazywają, nie pamiętam w tym momencie nazwy, ale nazywają to w pewien sposób, który oddaje jakby to, że to jest oddzielna gałąź, to nie jest takie typowe science fiction. Także ja chciałbym dzisiaj o takim typowym pogadać, czyli wiecie, Warhammer 40 000, Gwiezdne Wojny, Star Trek, Mad Max, no coś, co nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale tak czy inaczej zaczynam. Jedna gra na właśnie liście rezerwowych, na podstawie chyba obcego, można powiedzieć, jest ta gra stworzona, czyli to jest taki numer 11, można powiedzieć, to jest Tezeusz. Czyli gra, gdzie walczycie na stacji kosmicznej, jedna osoba może się wcielić właśnie w tych obcych, inne osoby mogą się właśnie w Marines wcielić, inni w naukowców. I tak naprawdę to jest gra logiczna, oparta na systemie właśnie też zagrywania kart, takich umiejętności, ulepszeń. Walczycie, zazwyczaj chodzi o to, kto pierwszy straci punkty życia, ale czasami też kto uzbiera najwięcej punktów danych. Także bardzo fajna gra, minimalnie się nie zmieściła, bo stwierdziłem, że numer 10 zrobi na mnie troszkę takie większe wrażenie. I to jest Battlestar Galactica. Jestem ogromnym fanem właśnie serialu o tym samym tytule, tego nowego, starego, z tego z lat 70. nie oglądałem, ale ten najnowszy jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym serialem science fiction. I co ciekawe, ta planszówka przy stole spodobała się chyba tylko mi. Graliśmy kilka razy, ale tylko ja byłem tak naprawdę zachwycony, chociaż reszta osób narzekała, ale mimo wszystko ja bardzo dobrze to zapamiętałem, tak? Jest to gra moim zdaniem, która ma najlepszy motyw zdrajcy, taki najbardziej elektryzujący dla mnie, tak? Bo wcielacie się albo w ludzi, albo właśnie w Cylonów, którzy chcą doprowadzić do zagłady waszego statku. I to jest takie fajne, to nieoczywiste, bo zagrywacie te karty zakryte do jednego stosu, przetasowujecie i później macie porażki, zwycięstwa i tego typu rzeczy.
Troszkę właśnie in minus dla mnie była długość rozgrywki, tak? Bo tylko jeżeli faktycznie pojawi się konkretne wydarzenie, to jesteście w stanie lecieć właśnie tym tytułowym statkiem Battlestarem dalej w przestrzeni kosmicznej w kierunku ukończenia gry. Jeżeli ta karta nie wyjdzie, to może być dużo tych ataków, kolejnych ataków, ataków, także jakby zmienić troszkę ten system ciągnięcia tych kart wydarzeń, to mi się wydaje, że ta gra naprawdę by u mnie na półce była i bym starał się namawiać ludzi na Battlestara, bo na chwilę obecną mamy kilka gier, która jest troszkę podobna systemowo, a mimo wszystko nie zabiera tyle czasu. Także numer 10 Battlestar Galactica, świetny klimat oddania właśnie serialu w planszówce, fajny system zdrajcy, naprawdę bardzo, bardzo taka ciekawa, elektryzująca gra. Numer 9 jest to kolejna gra, która bardzo dobrze oddaje klimat tego, co właśnie w tej grze się dzieje. To jest bardzo unikalne. Jest to Android Netrunner. Kolejna gra, której nie mam w kolekcji, ale po prostu nie miałbym pewnie z kim grać, a mimo wszystko bardzo, bardzo doceniam i rozumiem, dlaczego ludzie Androida kochają, tak? Macie starcie właśnie hakerów z korporacjami. Hakerzy próbują dostać się i wykraść dane jakieś takie kluczowe dla tych korporacji, a z kolei korporacja, którą gra się całkowicie inaczej niż tym właśnie hakerem, zastawia takie pułapki, tak? Takie różne rzeczy, które wręcz potrafią zabić tego runnera, tego hakera. Także naprawdę klimat jest gęsty, bardzo fajnie napisana instrukcja, gdzie ona wprowadza was w temat tych wszystkich frakcji, o co tam chodzi i tak dalej. W czasie rozgrywki naprawdę czuje się takie właśnie to, że tamci są wielcy, a ja jestem taki jeden po prostu, który próbuje ich jakoś dorwać, tak? No, także Android Netrunner jest to mój numer 9. Fajna gra, jeżeli chcecie często w to grać, tak? To jest taki właśnie poker na sterydach, a tak jak w pokerze, moim zdaniem warto, żeby wszyscy gracze byli tacy równi umiejętnościami, tak? Wtedy jesteście w stanie naprawdę bardzo dobrze się bawić, poznać bardzo dobrze grę i wtedy powinniście się naprawdę bardzo dobrze przy Androidzie bawić. Numer 8. W końcu musiały się pojawić Gwiezdne Wojny. Jest to Imperium Atakuje, czyli Imperial Assault. No, gra, która może gatunkowo nie jest dla mnie jakby moim takim topem, tak? Bo ja nie jestem wielkim fanem tych dungeon crawlerów, gdzie poruszacie się drużyną, rzucacie kostkami, żeby wykańczyć kolejne jednostki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale bardzo doceniam Imperial Assault za to, że ma dwa tryby właśnie. Możecie sobie albo zagrać tą kampanię, gdzie właśnie to jest takie typowe jak w Descencie, czyli poruszacie się i walczycie z potworami, otwieracie jakieś drzwi, jakieś nie wiem, panele aktywujecie i tak dalej. Albo możecie zagrać taki turniejowy skirmish, taki właśnie pojedynek, który polega na tym, że budujecie sobie właśnie swoją armię, naprzeciwko macie armię przeciwnika i kto jakby lepiej zbuduje tą armię i wykończy oponenta, ten po prostu będzie zwycięzcą, tak? Bo to się bardzo dobrze sprawdza na turniejach. Ludzie naprawdę różne rozpiski sobie robią. No co, poza tym gra wygląda naprawdę bajecznie, tak? Macie piękne figurki szturmowców i Lorda Vadera i naprawdę i Luke'a Skywalkera. No wszystko, co w Gwiezdnych Wojnach macie, to prędzej czy później w Imperial Assaulcie się pojawi, tak? Także dla fanów na pewno coś ciekawego i na pewno do spróbowania. I dlatego to jest właśnie mój numer 8, czyli Imperial Assault. Mój numer 7 jest to jedyna gra właśnie taka niepowiązana bezpośrednio ze steampunkiem albo z tym takim właśnie sci-fiem z kosmosu i to jest Neuroshima Hex. Chyba najbardziej znana polska gra na świecie nadal, myślę, najlepiej oceniana obok Osadników i Robinsona. No może Robinson jest lepiej oceniany, ale to nieistotne. Neuroshima Hex była taką pierwszą polską planszówką, która naprawdę przybija się do świadomości na świecie. I szczerze mówiąc, więcej razy ja grałem w Neuroshimę na telefonie komórkowym niż na jakby planszy oryginalnej, tak? Nie posiadam swojej kolekcji Neuroshimy. Podejrzewam też dlatego, że mojej żonie nie do końca się ten klimat i jakby sama rozgrywka podobała, więc jakby w ramach rezerwy bawię się przynajmniej na telefonie komórkowym, co moim zdaniem jest bardzo fajnie tam oddane, tak? Możecie sobie za jakieś małe pieniądze kupić, ściągnąć aplikację, która bardzo dobrze oddaje, możecie sobie z komputerem pograć, ograć sobie wszystkie frakcje, także naprawdę to jest do polecenia. Co, Neuroshima ma właśnie ten taki fajny mechanizm budowania jakby wspólnie planszy, zastawiania tymi jednostkami i dopiero w momencie, jak ktoś zagra kafel ataku, wtedy dopiero rozpatrujecie wszystkie strzelaniny, które są, tak? A do tego czasu wszyscy stoją z karabinami albo tam z mieczami, albo z czymkolwiek są i czekają po prostu na sygnał do ataku, więc to fajnie wygląda, że tutaj ten celuje w tego, za plecami ma kolejnego kolesia z karabinem i wiecie, to tak bardzo, bardzo śmiesznie wygląda, a później pyk, rzucacie atak i plansza się oczyszcza, nic nie zostaje i wygrywa ten, który szybciej zdejmie bazę główną właśnie swojego przeciwnika. Także to mi się bardzo podoba. Chyba Ignacy Trzewiczek powiedział, że to jest chyba bitwa na noże w budce telefonicznej i to faktycznie bardzo, bardzo, bardzo trafne spostrzeżenie. Co, też dużo dodatków, dużo nowych frakcji, naprawdę bardzo, bardzo mi się Neuroshima podoba. Tak, i o czym trzeba powiedzieć, że te frakcje faktycznie bardzo mocno się różnią od siebie, bo tutaj macie wszystkie inne jednostki, inne działanie, inna ta kwatera główna też ma inne umiejętności specjalne, także tej regrywalności też jest tutaj bardzo długo. I jest to jedna z niewielu gier takich mocno abstrakcyjnych, która mi się podoba, tak? Bo jak ja już widzę planszę, która składa się z samych heksów i że będę tu jakieś kafelki przesuwał i tak dalej, to już tak Średnio już to pewnie będzie wyglądało, a mimo wszystko, że to jest gra, która właśnie jest taka abstrakcyjna, to oddaje swój klimat, tak? Te jednostki mają sens, mają działanie, tak? Moim ulubieńcem tutaj jest koleś, który strzela siatkami, tak? Który pozwala zatrzymać przeciwnika, że on w tej turze nie będzie nic robił, tak? Nie będzie atakował i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę Neuroshima kawał, kawał dobrej gry. Numer 6 jest to Roll for the Galaxy, czyli moim zdaniem lepsza gra od Race'a minimalnie, od karcianki, która jest trochę bardziej znana pewnie jeszcze. Roll for the Galaxy, czyli za pomocą kości budujecie tak naprawdę swoje takie imperium intergalaktyczne, tak? Bo te kostki reprezentują waszych pracowników, to są inżynierowie, to są ludzie, którzy odpowiadają za szukanie nowych planet do eksploracji, to są osoby odpowiedzialne za badania naukowe, za rozwój, macie tam jakiegoś pilota, który sprzedaje wasze dobra produkowane na planecie, tak? Są właśnie robotnicy, którzy te dobra produkują na tej planecie, tak? I tak jak w Race'ie, kto uzbiera odpowiednią ilość punktów zwycięstwa, ten po prostu wygrywa. Tak? Gra się kończy, kiedy punkty znikną ze środka stołu i wtedy zliczacie punkty ze swoich tam planet i wszystkich technologii i bardzo łatwo tutaj jest jakby osądzić, kto wygrał, tak, w rola. Podoba mi się właśnie bardzo ten system kości. On jest bardzo unikalny, mało która gra nie karze was tutaj za losowość, tak? Bo tutaj tak naprawdę cokolwiek wrzucicie na tych kostkach, jakoś wam się przyda, tak? Może to nie będzie to, co sobie wymarzyliście w tej turze, ale dzięki temu musicie się dostosować do tego, co chcecie zrobić, tak? Macie tam takie ścieżki ucieczki, typu właśnie przestawianie tych kości, możecie mieć technologie, które wam pomagają na właśnie lepsze zarządzanie tym losem. Także bardzo fajny pomysł na samą rozgrywkę. Jak był pomysł właśnie, że Roll będzie jakby kościaną wersją Race'a, troszkę mrużyłem tutaj oczy, jakby nie wierzyłem, że to się może udać, bo zazwyczaj to jest po prostu takie zdzieranie na licencji, tak, że to niby jest ta sama gra, ale tak naprawdę kościana i tak naprawdę nie ma nic wspólnego. A tutaj mimo, że odczucie jest nieco podobne, to moim zdaniem nawet rozwija pewne pomysły z Race'a, dlatego Roll jest bardzo fajną moim zdaniem grą i jest moim numerem 6 z gier science fiction. Numer 5 jest to kolejna gra ze świata Gwiezdnych Wojen, jest to X-Wing, czyli moim zdaniem najlepsza gra z Gwiezdnych Wojen, jaka powstała. No jest co prawda Armada, w którą jeszcze nie grałem, ale z tego co słyszałem, ona jest po prostu dużo bardziej takim zaawansowanym X-Wingiem, tak? Tutaj macie te takie mniejsze statki, które po prostu atakują siebie nawzajem i możecie tam grać jakieś tam powiedzmy kampanie, w których musicie coś zrobić konkretnego i tak dalej, ale możecie zagrać sobie po prostu skirmisha, czyli kto pierwszy zdejmie wszystkie statki przeciwnika. Tak samo jak w Imperial Assaulcie, moim zdaniem świetnie tutaj ta gra jest dopasowana pod realia z takiego zawodowego grania, gdzie sobie ulepszacie te statki, jakieś zmieniacie sobie podzespoły tych statków, układacie swoją najlepszą taką eskadrę. Ja troszkę się nie wkręciłem, jeżeli chodzi o kupowanie tych statków i jakby budowanie tej całej swojej kolekcji, też może dlatego, że jeden z moich tutaj kolegów, z którym najczęściej gram, po prostu ma bardzo dużo tych tej floty, więc nie ma jakby w ogóle potrzeby z mojej strony inwestycji, bo jeżeli gramy na dwie osoby, no to wiadomo, że on użycza mi swoich statków i możemy grać, tak? Także gra mocno kolekcjonerska, skupiona na tym, żeby jednak dokupować sobie te statki, te nowe fale, które wychodzą. Czym macie więcej, tym wiadomo, że fajniej się gra. Podoba mi się właśnie klimat Gwiezdnych Wojen, który czuć w X-Wingu, bo te statki faktycznie zachowują się tak, jak powinny, tak? Czyli, nie wiem, ciężej opancerzony X-Wing, wiadomo, że jest mniej zwrotny niż TIE Fighter, który no, jest jakby statkiem bardziej przeznaczonym do takich manewrów, tak? Są lepsi piloci, tak? Czyli jak, nie wiem, jesteście Luke'em Skywalkerem, no to tu już wam zdecydowanie łatwiej jest, tak? Niż jakimś tam podrzędnym pilotem eskadry, tak? Także naprawdę X-Wing na razie, na chwilę obecną najlepsza gra z Gwiezdnych Wojen. To jest mój numer 5. Numer 4 jest to gra ze świata Neuroshima Hex. To jest Resistance, <laughs> czyli gra taka imprezowa, jak znaliście, nie wiem, w dzieciństwie na przykład Mafię, albo graliście w jakiegoś Wilkołaka, tak, albo coś takiego, to na tym polega, tak? Czyli nawet do 10 osób się bawicie przy stole, rozdajecie karty tożsamości zakryte, część osób jest agentami Molocha, którzy chcą jakby zdradzić was i jakby doprowadzić do niepowodzenia waszych misji, albo jesteście jakby sprawiedliwymi oficerami posterunku i chcecie doprowadzić do tego, żeby wszystkie misje były udane, tak? Osoba przy stole decyduje, kto idzie na misję i później na podstawie tego, czy misja się udała, czy nie udała, już możemy wnioskować, kto jest dobry, kto jest zły. Fajny jest też motyw taki, że tam w mini takim dodateczku, że można rozdać takie, można komuś zaufać i dać kartę specjalną, która pozwala mu, nie wiem, podejrzeć tożsamość innego gracza, albo coś tam innego zrobić, tak naprawdę kawał dobrej gry. Wcześniej nasza wersja, którą mamy, jest w malutkim pudełeczku, jak karty takie kupione w kiosku za 5 zł. A teraz portal wydał Resistance'a jakby drugą edycję, która jest już w takim faktycznie większym pudełeczku, takie solidniejsze, także spokojnie możecie kupić. Jeżeli często spotykacie się z znajomymi w składzie, nie wiem, 6, 7, 8, 9 osób, to moim zdaniem, no praktycznie moim zdaniem dla mnie przynajmniej nie ma lepszej gry dla tak wielu osób, takiej gry blefu, gry, w której dużo się rozmawia, dużo się negocjuje. Ja uwielbiam takie gry, więc Resistance to jest mój numer 4. No, mój numer 3 to jest kolejna gra, gdzie po prostu buzia wam się nie zamyka przy stole. Jest to Cosmic Encounter, czyli tak naprawdę gra, która ma taki też właśnie doklejony ten klimat science fiction, bo nie macie tutaj jakby odczucia brania udziału w jakichś epickich bitwach. Bardziej tutaj właśnie współdziałacie z innymi graczami, oni mogą wam pomóc w zdobywaniu tych kolejnych planet, bo wygrywa ten, który odpowiednią ilość kolonii zdobędzie, czyli zajmie planety poza swoim jakby systemem domowym. I wtedy możecie właśnie przy takim ataku poprosić o pomoc innego gracza, tak? On wam dokłada swoje statki i później zagrywacie karty, kto wygrywa, ten zajmuje pewną planetę, tak?
Jeżeli ktoś wam pomoże, to on też jakby zajmuje ten skrawek ziemi i dzięki czemu też możecie w tej grze, może być dwóch wygranych, co rzadko się zdarza, bo możecie się dogadać pod koniec gry, kurczę, że mi brakuje tej jednej planety, tobie też jednej, widzę, że mi samemu się nie uda, no to może ty mi pomożesz, tak? Wiele osób właśnie odrzuca to od Kosmika, właśnie ten mechanizm taki, że można tu się dogadywać, a ta gra tylko i wyłącznie na tym polega. To jest czysta gra negocjacyjna, tutaj nie ma co się oszukiwać, że to jest jakiś tam epicki pojedynek w kosmosie, tak? Uwielbiam tutaj rasy kosmitów, w które się wcielamy, bo one naprawdę mają tak odjechane różne właśnie umiejętności specjalne, że naprawdę no, wydaje się, że to jest czysty chaos, to jest po prostu wariacja, jak to może w ogóle działać, tak na papierze czytając, ale w rzeczywistości naprawdę to działa, tak? Jak mamy na przykład, moim ulubieńcem jest chyba pacyfista, zdaje się, on się chyba nazywa, nie pamiętam po angielsku jakby jest cała gra, więc nie pamiętam. Ale polega to na tym, że on wygrywa wszystkie pojedynki, gdzie zagra kartę negocjacji. Negocjacja jakby przy każdej innej rasie polega na tym, że automatycznie się poddajecie, chcecie negocjować i przegrywacie pojedynek, jeżeli ktoś zagra atak, tak? A on wygrywa wszystkie pojedynki, kiedy zagra negocjacje, więc tutaj się pojawia śmieszny motyw, że jeżeli gracie przeciwko niemu i wiecie, że twój kolega jest tym pacyfistą, to zagrywacie też negocjacje, bo musicie to zagrać i musicie się dogadywać w takim razie, jak rozpatrzycie ten pojedynek, a możecie się zgodzić, że on po prostu przejmuje tą planetę, tak. Jest naprawdę gruba talia tych ras, więc nigdy, nigdy ta gra nie jest dwa razy taka sama. I tak jak mówiłem, numer 3 ze względu na to, że po prostu ja uwielbiam gry z dużą taką interakcją, dużą możliwością koegzystowania przy stole z innymi osobami, także Cosmic Encounter. Mój numer 2 to jest taki mój graal, jeżeli chodzi o takie epickie, duże gry w kosmosie, gdzie po prostu walczycie, gdzie pokonujecie swoich przeciwników, gdzie jest duża właśnie interakcja. Nie jestem wielkim fanem Eclipse'a ze względu na to, że on jest troszkę zbyt wolny, tak? Tam często po prostu, nie wiem, ten motyw właśnie odkryć naukowych jest taki moim zdaniem troszkę nudnawy, bo czasami jeżeli dużo osób przy stole się na tym skupi, to po prostu wydajecie te punkty nauki, bierzecie te klocki ze środka stołu i tak powoli budujecie tą całą waszą flotę i to wszystko tak, wiecie, no czym więcej osób, tym gorzej, tak? A jeżeli chodzi o właśnie Forbidden Stars, który jest moim numerem 2, no to tam gra sama was pcha ku pojedynkom, tak? Tutaj nic nie zdziałacie, jeżeli się zamkniecie u siebie, faktycznie tam opłaca się budować jakieś faktorie, miasta, lepszą technologię, żeby mieć lepsze wojsko, ale jeżeli po prostu w pewnym momencie nie wyruszycie, żeby zdobyć cele, jakby, które są na planszy po stronie przeciwnika, wtedy nigdy nie wygracie, tak? Więc tutaj bardziej skupiacie się na samym właśnie motywie walki, A mniej na takim właśnie powolnym planowaniu, obawie przed tym, że nie, bo jak ja pójdę i go zaatakuję, stracę całą flotę i już nie mam szans. Nie, tutaj nawet jak stracicie flotę, za chwilę jesteście w stanie ją odbudować i dalej lecicie, tak? Więc ta dynamika jest duża, mimo że gra jest sama w sobie długa, tak? No bo zajmuje powiedzmy nawet tam 4 godziny, czy nawet lepiej, czasami na 4 osoby. Ale nadal to jest taki czas gry, który jest moim zdaniem do przyjęcia, tak jak na przykład w Twilight Imperium, nie wiem, czy kiedykolwiek uda mi się zagrać ze względu na to, że jakby z tego, co widzę i słyszę od ludzi, to naprawdę no potrzebujecie całego dnia, żeby w to zagrać. Ja niestety bardzo rzadko mam tak cały dzień, żeby przeznaczyć tak na jedną grę tyle czasu, mimo że bym chciał, ale Forbidden Stars jakby daje mi cały ten fun, który jakby pochodzi właśnie z tych dużych gier z figurkami, gdzie możecie się fajnie tutaj z kolegami podbijać sobie planety, tak? Także Forbidden Stars, Warhammer 40 000 w pudełku, duży klimat, także polecam. Mój numer 1 jest to gra, która jakby w wielu kategoriach dla mnie przynajmniej jest numerem 1 obecnie, czyli Time Stories. Grę jakby wtłoczyłem troszkę do kategorii science fiction, no bo tak naprawdę wchodzi tam o podróże w czasie, więc to jest czysty science fiction. Co prawda można by było to do każdego innego klimatu przyczepić, no bo każdy scenariusz opowiada o czymś innym, tak? Jeden jest w klimatach powiedzmy Arkham Horror, czyli tego Lovecrafta, jeden jest w klimacie, nie wiem, fantasy i tak dalej, więc można by było do każdej kategorii podpiąć, ale moim zdaniem ten motyw podróży w czasie jest jednak tutaj najbardziej kluczowy, więc wydaje mi się, że pasuje do najlepszych gier, do listy najlepszych gier science fiction, tak? Kapitalna gra, naprawdę uwielbiam Time Stories, jakbym miał pomyśleć teraz o grze, do której najchętniej siadam, to wydaje mi się, że to jest właśnie, właśnie ta pozycja, tak? My jesteśmy w czasie właśnie ogrywania trzeciego scenariusza, który jest właśnie w tych klimatach fantasy, naprawdę też trzyma poziom, jest dużo dłuższy niż poprzednie i naprawdę czekam z niecierpliwością na kolejne scenariusze, tak? Ta otoczka science fiction nie jest tutaj taka najmocniejsza, bo tak jak mówię, to zazwyczaj jest tylko takie preludium do waszego scenariusza i później już ruszacie do jakiejś krainy, odkrywać jakieś konkretne rzeczy, ale mimo wszystko naprawdę jedna z najlepszych gier ever. Jeżeli nie jest dla was problemem cena tej gry, albo jeżeli, nie wiem, dobrze działacie, <laughs> jeżeli chodzi o język angielski, to powinniście moim zdaniem po prostu już sprawdzić. A jeżeli nie, jeżeli to jest dla was jakiś problem, może zaczekajcie na polskie wydanie. Ostatnio się mówi o tym, że Rebel zastanawia się nad wydaniem tej gry, może to będzie jakieś, nie wiem, wspieram to albo coś takiego. Ja byłbym zachwycony, jakby ta gra była po polsku, żeby jak najwięcej osób w nią zagrało, bo moim zdaniem naprawdę warto. Jestem zakochany, zachwycony i zawsze, zawsze siadam z przyjemnością i kolejne dodatki na pewno będziemy kupować. Także Time Stories to moim zdaniem jest najlepsza gra science fiction.
W komentarzach na dole dajcie znać, jak bardzo się ze mną nie zgadzacie, dajcie znać, jakie są wasze propozycje, czy słusznie Eclipse dla mnie jest po prostu zbyt wolny, czy powinienem wziąć urlop kiedyś jakiś bardzo długi, żeby zagrać Twilight Imperium. Wszystko to możecie opisać na dole. Na chwilę obecną dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!